Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w wideoportalu W L C dwadzieścia cztery T V w programie Studia Karolina. Dzisiaj u mnie w studio wyjątkowy gość. Naród ukraiński jest zawsze u mnie mile widziany. Eee, jest pa-, u mnie dzisiaj pani Olga Otkydach. Witam serdecznie pani Olgo. Słuchajcie, e, ja wam od razu powiem, pani Olga świetnie wygląda, jest tu pięknie ubrana w piękną sukienkę, w piękną ozdobę na szyję. Wszystko ukraińskie i nawet byście nie powiedzieli, ale pani Olga, ja tu się jej zapytałam, czy mogę zdradzić jej wiek, ma siedemdziesiąt jeden lat, nie wygląda, świetnie się trzyma, e, e, bardzo uśmiechnięta. No i przyszła dzisiaj do mnie, słuchajcie, przede wszystkim ze swoimi pięknymi lalkami. I tutaj właśnie, e, dostaliśmy od pani Olgi, bardzo serdecznie dziękujemy, dwie piękne lalki polsko-ukraińskie, ukraińsko-polskie w ramach, e, podziękowań. E, ja te laleczki wystawię na licytację. One, pani Olgo, mam nadzieję, zrobią dobrą robotę, przyniosą pieniądze na rzecz czepku Paxmana, czyli takiego czepku onkologicznego, na którego zbieramy teraz środki. Lalki są przepiękne. No i pani Olga przyszła do mnie z tymi swoimi pięknymi lalkami. Słuchajcie, e, myślę, że na żywo są piękniejsze niż, e, w telewizji. Taki hit, myślę, nadchodzących świąt. E, I jak ktoś będzie miał ochotę, to może kupić, bo zaraz podam stronę pani Olgi. Piękne lalki na, na choinki, naturalne ozdoby, nie żadne tam sztuczne bombki, e, własnoręcznie robione. E, pięknie, piękne stroje kujawskie, tak? Pani Olga tutaj też, te, te, też, to, też takie w formie kujawskiej. Także jak ktoś ma ochotę, to zawsze może zakupić. Piękne lalki. Pani Olgo, skąd pomysł na robienie takich pięknych lalek u pani?
Mhm. Dzień dobry. To pierwsze ja chciałabym сказать, ja dziękuję bardzo wszystkim Polakom, wszystkim Polakom za pomoc Ukrainie, pomoc kobietom, rodzinie, dzieciom. Bardzo dziękuję.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
I kiedy przyjechali to tu do Polski,
Państwo przyjechaliście tutaj po wybuchu wojny, prawda?
tak, tak, z pierwszego marca dwudziestego drugiego roku my тут, да, my тут у Włocławku, у Polsce.
Mhm. No, czyli tydzień po wybuchu. Mhm, tak. Mhm.
I e, dzieci e, w Ukrainie dzieciom bardzo trudno nauczyć w szkole.
Mhm.
To Sirena to, no, nasze miasto, ja z Poltawy, w środku, ale, da, da, ale tam sireny osiem godzin, szesnaście godzin sirena.
Mhm. Czyli z Połtawy pani przyjechała. Mhm. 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 Wyją.
Da, wyjem, wyje sirena, to dzieci mogą w piwnicach nauczyć.
Mhm. Mhm.
Bo wdома.
Wie- Wiem, bo ja oglądam, ja oglądam na Twitterze, na por- Platformie X, e, co się dzieje e, w Ukrainie i jestem też na bieżąco z tą sytuacją.
Bardzo. Tak.
E, No ja jestem, e, powiem szczerze, od samego początku, jak tylko wybuchła wojna w Ukrainie, dwa dni później ja już byłam na granicy polsko-ukraińskiej. E, Wspierałam naród ukraiński i do tej pory wspieram, no chociażby dobrym słowem i złym słowem przeciwko Rosjanom, bo jedynie to mogę powiedzieć na chwilę obecną.
Tak.
E, Cieszę się, że Polacy tak e, zareagowali e, pozytywnie na przyjazd narodu ukraińskiego. Powiedzmy sobie szczerze, bronicie Europę przed, przed najazdem Rosjan i ja to będę powtarzała zawsze. E, Dlatego ja uważam, że wsparcie Polaków dla e, Ukraińców jest bardzo ważne. I bardzo się cieszę, że Pani do nas trafiła z pięknymi lalkami. Teraz nawet spojrzałam, że jedna z tych lalek ma, słuchajcie, dzbanek. E, Pani opowiada o tych lalkach, bo są cudowne, naprawdę, coś niesamowitego. Skąd pomysł na te lalki w ogóle?
I w szkole, to moja wnuczka, kiedy ona w szkołę przyszła w szkołę, wszystkie, wszystkie dzieci, nauczyciele dali jej prezenty, długopis, no coś іще, zeszyt, cukierki.
Mhm. Mhm. Mhm.
To było tak miło, tak, to стільки добра.
Mhm.
I bardzo ja chciała to coś tak dla dzieci zrobić.
Mhm.
I to згадала, що в Україні то робили ляльки, то kiedy у нас були такі там акції, то теж брали помощь до лікарні, то робили, то майстрині показали мені, як то робити ляльки.
Mhm.
І то почала робити ляльки.
Mhm.
І коли я роблю ляльки, то, то душа, то, то душа стає лепій.
Mhm.
Бо лялька, лялька то такий символ добра, символ то мама і córka, бабця і внучка.
Mhm. Mhm.
То таке добро. І так я почала робити ляльки. І bardzo przyjemno було то дарити <laughs> ляльки.
Mhm. Ja myślę, że i dorosłe by, kobiety by się pocieszyły tymi lalkami, wie pani, bo to myślę piękna ozdoba do domu, szczególnie jak ktoś ma dom w stylu wiejskim, a to taka lalka jest no, świetną, świetną ozdobą, naprawdę, więc myślę, że po naszym nagraniu znajdzie się parę chętnych pań, które chciałyby takie laleczki w domu, bo to już nawet, drodzy Państwo, słuchajcie, to już nawet nie dla dzieci, no, no może nie można się bawić takimi lalkami, ale piękną taką lalkę mieć w domu jako ozdobę, no coś niesamowitego i ona ma a, taką stałą podstawę, e, piękne ma kiesz-, te,
Так.
rękawy, piękną sukienkę. Nawet ma, słuchajcie, halkę taką wyszywaną. Nawet dwie halki takie. No, no, mnie się osobiście bardzo podoba ta, ta lalka i myślę, że wielu kobietom, a jakie gęste włosy nawet.
Ну так.
E, I jaka była, no jak pani zaczęła robić te lalki, to jaka, co mówili Polacy? Czy to gdzieś trafiało do jakiejś, do szkoły, do dzieci?
О, і так, і поляці, поляці так, о, як pięknie, <laughs> як це добре.
Mhm.
І це, ну, зробило те, що дало мені такий сенс життя.
Mhm.
І, то, і так я стала робити ляльки, і bardzo цікаво було, знаєте, убрання польське.
Mhm.
А то на, найлюбліше, на, найлюбліше моє, найлепше, то куявські тема, куявські.
Mhm. Aha. Czyli podoba się pani?
Я bardzo люблю куявські теми.
Oj, przepraszam, przewróciła mi się, ale patrzcie, no po prostu wszystkie są piękne, bo ja nie wiem, czy wy tu widzicie.
Да.
Wszystkie są piękne lalki, no niesamowite. No i też o, tutaj też taką haleczkę ma, słuchajcie, koronkową, także to, to nie jest byle co, gęste włosy, warkocze, korale.
Так, о, ні, так. Так.
No, piękna, piękna.
Да. Ну, так, то якийсь воркоч, то символ то такого життя, довгого, щасливого, здорового життя.
Mhm. Mhm. No piękne, piękne mają te włosy.
То, тому люблю робити <laughs> воркоч.
Piękne. Ale te, te na bombeczki, te bomb-, ala bombeczki na choinkę, drodzy Państwo, ja też myślę, że to jest fajna sprawa, żeby sobie sprawić.
Так. Але там є такий малий секрет.
Jaki mały jest gdzieś tam schowane, słuchajcie.
А то я покажу. Да, тут можна в środku сховати малу цукерку, <laughs> або там щось написати.
A, no rzeczywiście. O, to taka, nawet, nawet myślę, że pierścionek zaręczynowy można <laughs> schować.
<laughs> То, то таке, така є така, така торбинка, такі, да, таке, <laughs> да, сховати.
Że jakby ktoś chciał, to e, myślę, że pięk-, piękny prezent. Ile czasu zajmuje zrobienie takiej lalki? No takiej dużej chociażby.
Ну, ну, до, до, дуже ляльки, то два, може, дня, а малої, то я за день. А є такі ляльки, wszystkie ляльки bardzo proste, я можу показати, як зробити bardzo szybko.
Może Pani nam pokazać, ale myślę, że i tak nie wszyscy mają takie zdolności jak Pani, żeby...
Так. Так.
E...
Вот. І зараз ми зробимо такого маленького аньолка.
Czyli teraz główkę.
Да. І так у нас ми ковалик тканини, це квадрат.
Mhm. Mhm.
В środku ми візьмемо, можна вата, нитки, ковалки тканини, orzech, каштан.
Mhm. Mhm.
<laughs> Co to jest?
No.
<laughs> Фантазія, фантазія.
Wszystko, co, wszystko, co jest pod Ręką.
Да. Далі в środku ми покладемо так в środku і зробимо такий.
Mhm. Nie wiem, czy Państwo widzicie, ja widzę, więc...
Ну так, можемо отак показати.
<laughs> Ale no to ja będę miała tajemnicę. No widzę, no.
Так.
Mhm. Kształtujemy głowę.
От, і у нас буде, да, такий вензлик голова.
Aha.
Така лялька і називається вензлова, тому wszystkie таке, як вензлик.
Mhm.
У нас голова. Далі нитком
Mhm.
і обвіюємо. Да. Так. Можемо зробити вензлик, можемо не робити. Такий, то так, щоб моцно трималось. Далі ми зробимо, це у нас аньолик на голову, так, і так.
Mhm. Mhm.
І далі зробимо крила, так. Jedna, друга.
Chyba w wolnym czasie, którego mało mam, ale chyba będę robiła takie aniołki, słuchajcie.
Да, да.
Bo to wygląda całkiem uspokajająco i odstresowująco taka, taka laleczka. No piękna.
Так, ми зробимо. Можемо криж зробити тут в середку.
Mhm. No piękne.
Так. І вензель зробити.
U nas w Polsce to kiedyś się robiło lalki, kiedyś się szyło ubranka dla lalek. Teraz niestety dzieci już nie muszą szyć, bo mają wszystko w sklepach. Wystarczy mieć pieniądze, idzie się do sklepu i się wszystko kupuje. A jednak taka własnej roboty, no piękny ten aniołeczek.
Ось такий аньолок.
Słuchajcie, piękny, piękny, naprawdę.
Але ж, kiedy mama robiła bardzo wielką robotę, a córka, oj, mama, mama, mama tak, aha, kowalik tam, ręcznik albo co-небудь раз.
Mhm. No właśnie, nie było czym się bawić, nie? No tak, z kawałka, z kawałka materiału.
І зробила, і зробила bardzo szybko.
Tak, ja pamiętam, jak moja babcia a, robiła na drutach ubranka mi, robiła, e, pomagała mi szyć, e, ale kiedyś nie było, nie było takich możliwości zakupowych. Teraz dzieci mają wszystko i trochę od tego odeszły. Natomiast taka, e, takie rzemiosło własnoręcznie robione rzeczy, słuchajcie, to jest niesamowita, to jest coś niesamowitego, tak? Ja zawsze będę wspierała taką, a, takie lokalne działanie. Własnoręcznie, no, no są piękne. Piękne są te duże lalki. Ja Wam bardzo polecam, bo cudownie to wygląda. Jak macie dom w stylu wiejskim albo chcecie swojej córce zrobić piękny prezent, to y, mogę jeszcze tą granatową, tą, tak? Właśnie tą? O, słuchajcie, no bo nie wiem, czy Wy widzicie, ale no nie, no to jest cudo.
Cudo, naprawdę. Piękne kolory, wszystko świetnie dobrane. W sam raz na prezent dla kogoś. Także jak macie, nie macie pomysłu na prezent świąteczny, to to jest dla kobiety, która lubi takie piękne rzeczy. To myślę, że jak najbardziej można coś takiego zapre-, sprezentować. Gdzie można, e, gdzie można, e, znaleźć, gdzie można kupić te, te laleczki? Ma Pani swoją stronę, prawda? Na Facebooku?
Да, я, я mam свою сторону в Інстаграм, і там, там є якраз фото.
Mhm. Y, Olga Otkydach przez C H.
Кида, да, да.
Także jakbyście mieli ochotę, a na Facebooku też znajdziemy Panią?
Есть, да, і на Фейсбуку есть.
Y, Olka, Olga, przepraszam, Otkydach, Odkidacz się, y, mówi, pisze się Otkydach.
Да. Да.
Jeżeli macie ochotę na taką piękną lalkę, e, to ja Wam serdecznie polecam. Cudowne są laleczki. I pani Olga ma jeszcze dla nas jedną informację. E, I teraz, e, jest, ma Pani aplikację na smartfony, smartfony uGuider, tak? E, co to jest za aplikacja?
А то аудіогід.
Mhm.
То можна записати, написати геолокація і текст до тої геолокації.
Mhm. Mhm.
І коли ми приходимо на то місце, то ми можемо і ем, додаток, і маршрут, і маршрут, то ми можемо е, слухати, що то є в тому місці.
Mhm. Aha, czyli to jest taka informacja.
<laughs> Цікаво. Да, інформація, то такий маршрут, маршрут, геолокація і текст.
Mhm. Mhm, rozumiem.
І це дуже цікаво, то мої колеги то зробили прямо з Полтави. Це. І е, цікаво було б спробувати, може комусь цікаво, щоб спробувати так, так, такий маршрут.
Na Polskę to działa?
Да, то, ну, текст, який ми зробимо, то можна польський, можна український.
Mhm. Mhm. Czyli można wybrać, tak?
Ну, ну так, спробувати, це такий новий. То bardzo цікаво, мої колеги. То мені мовили, на Україні ми не можемо так повно.
Próbować?
Ну да, щось ми можемо пробувати, а щось ні. А тут теж цікаво спробувати.
uGuider.
Да.
uGuider. Także jakby ktoś miał ochotę ściągnąć, to proszę bardzo. A jak ktoś by z Was miał ochotę wylicytować te piękne lalki, bo już niedługo pojawią się na naszej licytacji na czepek Paxmana, to ja polecam. Cudowne laleczki, symbol Ukrainy i Polski i tej więzi, która nas łączy od lat, słuchajcie, a tym bardziej, bardziej teraz po wybuchu wojny. Pani Olgo, ja bardzo serdecznie dziękuję. Ja jestem, ja jestem, e, ja jestem no, pod, ogromnym wrażeniem wyglądu tych lalek. No i chyba się na jedną skuszę, no co? Przynajmniej na prezent dla mamy. Bardzo Pani serdecznie dziękuję. Pani Olga Otkydach moim gościem.
Tak.
Kochani, jeżeli macie ochotę, to ja Was zapraszam do zakupu tych laleczek. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.